Proszę Państwa, dziwna, trudna i mętna dosyć jest ta polityka europejska, światowa, a nawet i polska. Mamy panią słynną Urszulkę von der Leyen, nową szefową Komisji Europejskiej po panu Junckerze. Tutaj ona jest właśnie w bojowym nastroju, z bronią, no bo jeszcze jest ministrem obrony Niemiec, prawda? No i po prostu dlatego jest w takim tutaj otoczeniu. No ale mnie bardziej interesują manewry naszego ukochanego PiSu wokół wyboru właśnie pani von der Leyen, jak i całej Komisji Europejskiej i sytuacji w Unii. Dla mnie kompromitujące są klęski i manewry PiSu właśnie w Unii. Dla mnie to właściwie zupełna klapa. Najpierw ogłosili wielki sukces, że utrącili Timmermansa i Maxa Webera. Według mnie wybrali jeszcze gorzej. Nie dość, że pan Timmermans ma dalej pozostać pierwszym zastępcą szefa Komisji Europejskiej, no i na pewno specjalistą dalej od tej tak zwanej praworządności, to sama szefowa Niemka, kumpela pani Merkel, której przecież nie lubią, chce sama cisnąć tak zwaną praworządność, walkę z węglem, tradycyjną rodziną, państwami narodowymi, robić europejską armię, etc. I to ma być sukces, przynajmniej w stosunku do tego, co PiS pierwotnie ludziom opowiadał. No troszkę to jest dziwne, proszę Państwa. No chyba że tylko PiS tak przed wyborami ma taki tradycyjno-narodowy program dla ludu, a po wyborach skumpluje się z unijnym lewactwem lub przed nimi skapituluje. No wszystko jest możliwe. A może już po cichu się dogadali w taki czy w inny sposób, tak jak w sprawie 447 z Żydami i Amerykanami, czy z wieżami G5, które jeżeli miały być jeszcze chińskie, no to jeszcze były niezbyt dobre. A teraz jak mają być bardziej amerykańskie, to już reklama dość jest mocna, że niby takie są wręcz zdrowe, prawda?
Dla mnie to wszystko poniekąd jakiś obłęd i kombinacja, dlatego mówię, że to jest ten trochę zgnilec amerykański pszczół zaatakował również i politykę. Co dopiero, bardzo mnie to dziwi, bo co dopiero PiS bezczelnie elity te unijne olały sprawą Krasnodębskiego i Szydło, po prostu nie dotrzymali obietnic, więc na pewno będą dalej nie dotrzymywać i pozbyli się ich z ważniejszych posad, prawda? No. A ci podstawiają jakby drugą nogę do podkucia. Tłumaczą się, że nowa szefowa będzie blokować Rosję. Tak jakby już jakieś tysiące czołgów stały nad naszą granicą. Tak się po prostu znów wysługują Stanom Zjednoczonym, a inni, też Niemcy, handlują sobie z Rosją, a nawet przyjmują wojska chińskie u siebie. Proszę Państwa, wojska chińskie u siebie i będą mieli ich główny hub handlowy przeładunkowy u siebie. Choć Chińczycy najpierw chcieli go mieć u nas. No ale Amerykanom i Żydom się to nie bardzo podobało. Przecież przez zakaz między innymi handlu z Rosją i wspieranie również rolnicze Ukrainy, pominąwszy oczywiście suszę, nasze rolnictwo wręcz pada. Uważam, że nie dość, że historia po prostu nasze kochane władze prędzej czy później rozliczy, bo na Zachód trudno według mnie realnie liczyć. Przypomnijmy sobie rok 39. To jeszcze Unia z nowym kierownictwem zapewne PiS nieźle przećwiczy. Chyba że zmienią front po wyborach parlamentarnych w Polsce. No, znając ich możliwości, nie można tego wykluczyć. A to przecież głosy PiSu, bo tylko 9 było ponad konieczną normę, de facto zadecydowały o jej wyborze. Ciekawe, jak ona się im zrewanżuje. <laughs> Ja mam podejrzenie, że nie najlepiej. No i może dlatego, że ma PiS problemy z Unią, teraz nagle proponuje opozycji zgodę i ma być taki pokojowy. No ale jak znam życie, to raczej tylko do wyborów, żeby ululać opozycję i publiczność.